Wiecie co? Siema, siema w ogóle. Zrobiłem taką lipę z tą tamą, bo się zagapiłem i ją przejechałem. No, także wesoło. Teraz tutaj mijamy już Lillehammer. I tyle. To już jest tam Lillehammer, już minęliśmy. Generalnie tam jest cały Lillehammer. Tam są skocznie, tylko tutaj teraz ich nie będzie widać. Także lipa! Ale to będę pamiętał, że jak będę tu jechał kiedyś jeszcze, to będę miał, będę musiał dograć wam tą tamę, ale od tej strony będzie lepiej. Także sorry, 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 memory. No i tak jak wcześniej mówiłem, tutaj są takie, ta, ta droga jest taka, że no, trafiają się zamulacze i to niezłe zamulacze. No i jest potem, kurczę, no nie nadgonisz tutaj akurat ten, ten kawałek, potem już tam jakoś idzie. Byle wyjechać na tą dwupasmówkę i wtedy to już jakoś tam idzie. Tam widzicie, no jest osiemdziesiąt, oni tam jadą jeszcze mniej, bo ja ich doganiam, ja też jadę osiemdziesiąt, a ja ich cały czas doganiam, także no trafiło się dwóch jakichś przygłupów. A raz sobie tutaj policja stała po prawej, na tej drodze tutaj, co widzicie? A ja sobie tak, papierosik w pysku, bez pasu, na odcięciu. Jak oni się na mnie patrzyli? Nie, z telefonem przy uchu nie. Chociaż jedno, jedno dobrze. Tu gdzieś oni chyba stali, dokładnie nie pamiętam. Gdzieś tu w każdym razie. A nawet chyba tu, o, na tej zatoczce, nie wiem. Z jakąś lunetą czy z czymś. Tak, chyba tu to było właśnie, no. No i tak byli skierowani na krajową szóstkę. Muszę odpuścić tę tą Skodą, kurwa, jedzie gównem. On ma czas. No i tak, tak jest zawsze.
Miałem kiedyś taką Fabię, to fajny samochód, tani w częściach przede wszystkim był. Natomiast komfort jazdy żaden. Mało palił, a to był jeden cztery T D I trzygarowy. To strasznie mało palił. Ale komfort, no, dramat. Wszystko takie twarde, te siedzenia. Go chociaż umył. Nie wiem, czy jest czerwony, czy biały. Cały pierdzielony. Jeszcze zostało trochę śniegu, takiego lodu zmrożonego. Może gdzieś zjedzie. To wtedy będzie można pocisnąć, bo ten tym Audi raczej też nie będzie dupy mulił, chociaż cholera ich wie. Różnie to z nimi bywa. Też jest taki duży parking dla ciężarówek za jakiś czas. Tam parę kilometrów chyba zostało do tego parkingu. Często tam przyczepę zostawiam, jak mam jakieś punkty, których nie mogę z przyczepą zrobić. Potem tam przed tym rondem też jest parking. No jeszcze trochę tu jest tych parkingów. Oslo sto siedemdziesiąt dwa. No i pojechał osiemdziesiąt, no to dwie godziny myślę, mniej więcej. Jakby jechał osiemdziesiąt, a tutaj teraz to jak siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt to za ma-, za dużo. Dobra, słuchajcie, to jeszcze wam później coś podrzucę, nie wiem gdzie pojadę teraz jutro. Bo tylko wiem, że mam jeden punkt, to wiem, raz to.
A dalej to nie wiem. Chociaż ja jeden punkt zrobiłem ekstra, to może będzie ten piątek mi da luźniejszy, ale nie, ale wątpię, bo on tam by szaleju się najadł, jakby nie dał. Dobra, trzymajcie się, za dwa tygodnie coś wam podrzucę, może coś ciekawszego niż te drogi, drogi takie szóstka, osiemnastka. Może jakieś trzydzieści cztery się trafi. Dobra, do zobaczyska.